Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszej karcie Radzie Dnia. Dzisiaj robimy tarota, robimy wiadomość od Waszej osoby i Wasze tak lub nie. Tutaj do wyboru będzie karta. Proszę zadać sobie w głowie pytanie lub do trzech pytań, które wymagają odpowiedzi tak lub nie i możecie dopasować sobie kryształ, odpowiedź do danej sytuacji. Dobrze, kochani, dzisiaj mamy niedzielę. Ja do końca przyszłego tygodnia nie przyjmuję najprawdopodobniej zamówień jeszcze, także proszę mi dać czas. Zainformowałam o tym na moim Instagramie, że mam taką pauzę i wracam za jakiś czas do Was. Natomiast postaram się w jakiekolwiek dni wrzucić kartę Rady Dnia i dzisiaj jest ten dzień. Zatem zaczynamy od barana do ryb, jak zawsze, dlatego też nie robię czasówki i rozpoczynam baran na dziś 9 kielichów. Ja myślę, że dzisiaj warto zadbać o siebie, o swój nastrój, o nawodnienie, słuchajcie, <laughs> o to, żeby zrobić sobie jakąś przyjemność, bo dziewiątka kielichów mówi, żeby po prostu gdzieś tam swoje potrzeby postawić jednak na pierwszym planie, ale to jest karta, która też przestrzega trochę w moim odczuciu, żeby nie udawać, nie zakładać maski, nie zgadywać cudzych potrzeb, nie rezygnować ze swoich potrzeb, nie realizować potrzeb innych osób kosztem siebie również. To jest karta, która w tej talii ma napis ufam przepływowi życia, czyli nieważne co się dzieje naokoło mnie, nieważne co się dzieje w otoczeniu, ja dbam o siebie, ja stawiam na dobry nastrój, robię sobie jakąś przyjemność, czy coś zjem dobrego, czy zrobię sobie jakąś kąpiel. Tutaj warto zadbać o własne samopoczucie, które jest zależne w 100% od Was. Nie opierać tego o okoliczności losu dziś, ale to jest ogólnie bardzo dobra karta. Wiadomość od Waszej osoby: nigdy nie chcę czuć tego ponownie. Albo inaczej, nigdy nie chcę czuć się w ten sposób ponownie. Byk. Sąd. Dla Was może w energii zarysować się po prostu skorpion, ale to jest karta, która mówi o tym, że dzisiaj możecie mieć takie ciekawe okoliczności, które w jakiś sposób mogą pomóc Wam dokończyć, zrealizować, uwolnić się od czegoś, co być może już się dłuży i ciągnie od pewnego czasu, a czego nie dało się zrealizować, domknąć i tak dalej. Zatem dzisiaj jest taka energia. Słuchajcie, to może być rozmowa z kimś, gdzie wyjaśnimy sobie pewne rzeczy i zakończymy konflikt. Na przykład. No nie powiem, że dzisiaj urzędy, bo jest niedziela, ale bardzo często jest to karta urzędowa, która mówi, że wracamy do jakiejś sytuacji, jeszcze raz ją przerabiamy, żeby zrozumieć, domknąć, iść dalej. Więc jeżeli nie urzędy, tak jak mówię, to może dotyczyć relacji. Czasem to dotyczy tylko i wyłącznie naszego jakiegoś konfliktu wewnętrznego, że my jeszcze raz się nad czymś pochylimy, damy trochę temu uwagi, zrozumiemy i zostawimy. To jest karta, która zachęca do tego, żeby pozwolić sobie Na wyrozumiałość wobec tego, co robiliśmy, żeby wybaczyć sobie lub wybaczyć innym to, co się stało, zamknąć sytuację i iść dalej. Także bardzo fajna energia. Wiadomość od Waszej osoby, nie wracam. Mam tutaj informację, że ktoś nie wraca. Słuchajcie, z sądem bardzo często ktoś powraca, ale tylko po to, żeby coś domknąć i już się uwolnić. Zatem nawet jeżeli pojawi się nam tutaj ktoś z przeszłości, to nie po to, żeby powrócić na stałe. Bliźnięta na dziś, dwójka buław. Bliźnięta stajecie przed decyzją, przed wyborem. To jest karta, która zachęca nas do tego, aby skupić się na tym, co planujemy. Mieć plan A, mieć plan B i ruszyć po swoje. Dwójka buław to jest bardzo silna, ekspansywna energia. Tutaj jest napisane, aby dziś skupić się na tym, czego pragniecie i po prostu to urzeczywistnić. Nic się samo nie dzieje. Natomiast rzeczywiście możecie stać przed wyborem, czy iść w lewo, czy iść w prawo. Czasem to jest karta, która po prostu nie mówi o wyborze, a zachęca do tego, żeby przejąć kontrolę i po prostu napędzać pewne sprawy, być katalizatorem tego, co ma się wydarzyć, bo w buławach nic nie przychodzi samo. I to nie jak w denarach, że musimy wypracować. Po prostu wszystko zaczyna się od nas i od naszych chęci. To my jesteśmy motorem napędowym. A zatem dzisiaj mogą być decyzje, mogą być wybory. Karty proszą, aby mieć plan B. To jest karta, która mówi, że dzisiaj być może decyzja jest szybka, ale ona będzie miała konsekwencje, więc musi być dobrze przemyślana. I rzeczywiście jest to karta, która mówi: wasze życie w waszych rękach. Jeżeli czegoś pragniecie, to sobie to po prostu od życia weźcie. Wiadomość od waszej osoby. Teraz lepiej Cię rozumiem. Rak na dziś. Wszystkiego dobrego dla osób, które dziś obchodzą urodziny. Macie przepiękną kartę cesarzowej. To może być relacja z kobietą ważna, szczególnie z matką, czy z żoną, czy z kobietą, która jest matką. Cesarzowa, waga, byk, takie znaki dzisiaj w waszej energii mogą się rysować, ale to jest karta, która mówi o tym, że my jesteśmy bardzo kreatywni i cokolwiek nie chcemy zrobić, czy to jest obiad, czy to jest namalować obraz, czy to jest no po prostu cokolwiek, to wszystko może być twórcze i tak naprawdę mamy wszystko, czego potrzebujemy, bo z cesarzową to jest tak, że my jesteśmy bardzo kreatywni, ona robi coś z niczego. Na przykład, nie wiem, no jest niedziela, sklepy zamknięte, mam jakieś kilka rzeczy w lodówce i ja z tego wyczaruję obiad, nie? Coś z niczego. Na przykład to może dotyczyć takich prostych rzeczy, ale nie tylko. Cesarzowa ogólnie mówi o olbrzymiej kreatywności, która dzisiaj Wam może towarzyszyć, zatem myślę, że warto czerpać pokłady ze swojego wnętrza, ale to jest obfitość również naokoło Was. To są pieniądze, prezenty, czy po prostu umiejętność docenienia natury i korzystania z niej. Ale to jest bardzo wdzięczna energia, która mnoży i płodzi i mnoży i mamy więcej i więcej. Bardzo dobry dzień na jakieś zabiegi kosmetyczne, na zmiany wizerunkowe. One są w korzyści. Wiadomość od Waszej osoby. Czego ode mnie chciałeś? Chciałaś?
Lew na dziś, cesarz, baran rysuje się w Waszej energii, zatem relacja z baranem może dzisiaj wyjść na pierwszy plan. Ale to jest karta, która mówi, że z odpowiedzialnością, albo inaczej, z chęcią przejęcia kontroli nad swoim życiem i byciem takim autorytetem dla siebie, przychodzi wielka odpowiedzialność. I ta odpowiedzialność dzisiaj jest zachętą. Na zasadzie weź odpowiedzialność za siebie, być może nawet za innych, podejmuj prawomocne decyzje, bądź tym cesarzem, który jest głową i szyją jednocześnie, który po prostu jest lojalny, odpowiedzialny, rzeczowy, konkretny, nie myśli tylko o sobie, myśli o innych i podejmuje najmądrzejsze decyzje. Czyli nie decyzje podparte emocjami, uczuciami, przeczuciami. Nie, decyzje podparte nawet też nie logiką, ale takie bardzo praktyczne decyzje, konkretne. Słuchajcie, ja zawsze w tej karcie, albo nie będę o tym mówić, bo ja sobie powiedziałam, że to będzie apolityczny kanał, więc zostawię to. Ale widzę takiego jednego polityka, który jest taki i ludzie go nie lubią. On jest może despotyczny, może kontrowersyjny, ale on jest silny. To jest ta siła. Cesarz też ma wielu wrogów, umówmy się, ale on jest silny, on wie, co robi i robi tak, żeby było dobrze dla niego i dla jego rodziny. On jest odpowiedzialny nie tylko za siebie, ale i za swoich bliskich. Zatem dzisiaj warto wejść w tę energię tego cesarza. Tak jak mówię, dla niektórych to może być baran zodiakalny. Dzisiaj warto podjąć jakby prawomocne decyzje, czyli takie bardzo wiążące. To jest karta, która też mówi, że my robimy sobie jakieś przyrzeczenie, że będziemy lojalni komuś lub czemuś, nieważne co się emocjonalnie będzie dziać. Za tym idzie odpowiedzialność i ta odpowiedzialność dzisiaj jest kluczem. Może być po prostu ważna relacja z mężczyzną dziś, szczególnie ojciec, szczególnie mąż. Wiadomość od Waszej osoby. Wiem, że popełniłem błąd. Panna, dwójka mieczy. Panna dzisiaj może być zawieszona w jakiejś niepewności, w jakiejś niewiadomej, nie wiadomo co, nie wiadomo w którą stronę. Być może musicie podjąć dziś pewne decyzje, być może nie. Ta decyzję warto odłożyć na później, bo dwójka mieczy mówi, że my błądzimy we mgle, że jesteśmy w sytuacji, która jest niejasna, nie wiadomo, co się wydarzy dalej, zatem ciężko jakieś decyzje. Więc tutaj karty też piszą, że musicie po prostu sobie zaufać. Jeżeli w takiej niepewnej sytuacji, w jakiej się znajdujecie, musicie jednak podjąć decyzję, to musicie zaufać sobie i wierzyć, że tak ma być, po prostu. To jest karta, która zachęca, aby ufać sobie, aby nie opierać się tylko na czynnikach zewnętrznych w tych decyzjach. Tutaj zresztą jest napisane, że cokolwiek nie zadecyduje, wierzę, że to jakoś wyjdzie. Więc my nie możemy polegać w dwójce mieczy na czynnikach zewnętrznych. Nie możemy po prostu, mamy za mało wiedzy, nie wiemy, na czym stoimy. Bardziej ufać po prostu wewnętrznie sobie. Czasem to jest karta, która nie mówi o decyzjach. Czasem to jest po prostu karta, która mówi o tym, że my w pewien sposób Stajemy w takim momencie życiowym, kiedy my nawet sami nie wiemy, co robić, czego chcemy. Dajcie sobie czas, nie popychajcie się w tę stronę, że ja muszę podjąć decyzję, muszę wiedzieć. Nie musicie. To przyjdzie prędzej czy później. To jest karta, która mówi, że też pewne decyzje warto odłożyć na później. Wiadomość od Waszej osoby. Nie możesz pójść ze mną dalej. Waga na dziś. Słońce. Piękna karta. Lew zodiakalny Wam się tutaj dzisiaj może zarysować w Waszej energii, ale ogólnie jest to karta, która zachęca nas do tego, aby być optymistycznym, doceniać wszystko, co mamy. To jest tutaj napisane. To jest karta, która mówi, że warto dzisiaj zadbać o atmosferę, o dobry nastrój, postawić na taką beztroską energię, nie myśleć o tym, co trudne, postawić na przyjemny dzień. Oczywiście na przestrzeni dłuższej niż jeden dzień ta karta jakby przestrzega przed nieodpowiedzialnością, przed brakiem konsekwencji, ale jest niedziela, bawimy się, korzystamy ze słonka, resetujemy głowę, odpoczywamy, myślimy pozytywnie. To jest to, co tutaj warto robić dzisiaj. Także ta karta mówi, popracuj nad swoim nastrojem, bo okoliczności są pozytywne. Doceniaj to, co masz, bądź optymistyczny. Uwaga na poparzenia słoneczne. Jest tutaj ostrzeżenie. Wiadomość od Waszej osoby. Cieszę się, że to już koniec. Skorpion. Głupiec. To może być baran zodiakalny w Waszej energii dziś, ale karta głupca zachęca do tego, aby nie oceniać, póki nie spróbujesz. Dzisiaj możecie mieć szansę do zrobienia czegoś po raz pierwszy lub jakąś taką propozycję, może ryzykowną, może nie, skoczyć w nieznane czy nie. Tak, skoczyć w nieznane. To jest karta, która mówi z czystą głową wejdź w doświadczenie, spróbuj na własnej skórze i wypracuj sobie własne opinie, staraj się nie oceniać. To jest karta, która też mówi, że zawsze można zacząć od nowa, szczególnie jeżeli coś się mocno posypało. Jest to karta, która też mówi, aby zwrócić uwagę na dzieci i osoby młodsze w Waszym otoczeniu, a jeżeli ktoś myśli o powiększeniu rodziny czy adopcji na przykład zwierzaka, to to jest sygnał, że tak, że warto pójść w tę stronę. Wiadomość od Waszej osoby. Zastanawiam się, jak daleko by to zaszło. Strzelec, trójka denarów. Znowu trójka denarów. Ta karta się namiętnie wokół Was pojawia, więc ja Wam powiem, że tutaj coś jest na rzeczy. Ja podejrzewam, że to jest karta, która w tym momencie już nawołuje: Strzelcu, musisz nauczyć się współpracy. Podejrzewam, że na własną rękę, działając solo, coś Wam nie wychodzi. Dlatego ta karta pojawia się i znowu, i znowu, i znowu i mówi: naucz się współpracy, bo tylko to, co robisz, zrealizujesz z innymi. Więc to już jest taka przestroga bardziej. Tutaj po prostu też panna zodiakalna może Wam się rysować w otoczeniu.
Ale mam napisane, kiedy pokazuję moją pracę, inni wspierają mnie. To znaczy, żeby też wyjść z szuflady, żeby pokazać się, ale tak jak mówię, jeżeli staracie się nad czymś, co nie wychodzi, to pamiętajcie, ta karta zawsze mówi, że Wasze pojedyncze zdolności nie wystarczą tutaj. Ta sytuacja przewyższa to i warto wyjść do ludzi i inni Was będą wspierać i będą Wam w tym pomagać. Razem możemy więcej. A ta karta pojawia się któryś dzień z kolei u Was, więc to już jest taka informacja, masz współpracować, masz się nauczyć współpracy, bo gdzieś tam może być deficyt. Wiadomość od Waszej osoby. Nawet sobie nie wyobraziłeś tego, albo nie wyobraziłeś sobie tego, nawet sobie nie wyobrażasz. No, coś w ten deseń. Dobra. Albo nie mogłeś sobie tego zobrazować, nie wyobraziłeś sobie tego. No wy będziecie wiedzieć, o co tu chodzi. Okej. Koziorożec na dziś. Księżyc. Koziorożce, warto skonfrontować się dziś ze swoimi lękami. Warto zwrócić uwagę na to, co podświadomie czujecie, na intuicję, ale księżyc przede wszystkim gdzieś tam jednak pokazuje mi lęki. To jest karta, która też mówi: zaufaj swojej intuicji. Wasza intuicja prowadzi Was do właściwych decyzji. Podświadomie dziś możecie mieć pewne przeczucia, zaufajcie im, bo najprawdopodobniej są właściwe. Karta Księżyca to także rak lub ryby, zatem taka osoba może gdzieś tam wokół Was się rysować. Księżyc także mówi, zwróć uwagę na tajemnice, bo pewne rzeczy są w ukryciu. Także tylko poprzez przeczucia możesz coś ogarnąć, możesz coś rozkminić tak zwanie. To jest karta, która no przede wszystkim wskazuje na to, że warto skonfrontować się z lękami, ale też jeżeli pewne emocje, uczucia były zamiecione pod dywan, to warto je wymieść i po prostu pozwolić sobie poczuć najzwyczajniej. Księżyc to także płodność, zatem tutaj no, duża płodność dzisiaj wokół Was. Coś jest przed Wami ukryte i Wy intuicyjnie możecie to wyczuwać. Wiadomość od Waszej osoby: fantazjuje o Tobie. Koziorożec na dziś. Koziorożec, przepraszam, wodnik na dziś. Siódemka kielichów. Wodniku, siódemka kielichów ma tak dużo znaczeń, że będę mówiła kolejno to, co dzisiaj czuję, że może Wam towarzyszyć. Przede wszystkim uwaga na romantyczne złudzenia, bo możecie mieć różowe okulary na nosie i coś idealizować. Może być też tak, że w Waszym otoczeniu dzisiaj pojawia się mnóstwo szans i propozycji i okazji. Nie wszystkie są tak korzystne, jak wyglądają. W siódemce kielichów bardzo często my mamy coś bardzo wykoloryzowane i nie zawsze wygląda to tak, jak nam na pierwszy rzut oka się wydaje. To jest karta, która, zobaczcie, tutaj jest napisane, wierzę sobie, że widzę prawdę, bo jest dzisiaj wiele złudzeń, wiele emocji, odczuć, możecie mieć wrażenie, że intuicja Wam na pewno coś podpowiada, ale to są twory naszej wyobraźni najczęściej. To jest karta, która mówi też o zatruciach pokarmowych bardzo często. To jest karta, która mówi o używkach, nie wiem, czy Wy, czy ktoś w Waszym otoczeniu, ale tutaj jest jakby są odmienne stany świadomości, czasem są halucynacje.
To jest karta, która mówi, że nie wszystko, co świeci, jest złote, więc też trzeba na to uważać. To jest karta, która też mówi, strach ma wielkie oczy, więc nie daj się, bo coś może Ci się wydawać straszne, a wcale tak nie jest. Ogólnie jest to karta złudzeń. Rzeczy nie są takie, jakimi wyglądają. Romantyczne wizje odkładamy na później. A zatem ja bym powiedziała, ufajcie sobie, że widzicie prawdę, ale tutaj trzeba troszkę zejść na ziemię dziś. Wiadomość od Waszej osoby. Nie jesteś częścią mojego planu. Dobrze, i ryby na dziś. Trójka buław, fantastyczna karta, bardzo przyszłościowa, energia mocno związana z prawem przyciągania, która mówi o tym, że o czym myślimy, czemu jakby poświęcamy mentalną energię, to się będzie realizować. A bo to jest taka karta bramy dla mnie, że to, co myślę, to, co wymyślam, mam możliwość realizacji tego, dlatego te myśli mają być pozytywne. To jest karta, która w ogóle dzisiaj mówi, że warto coś zaplanować, że warto gdzieś tam mieć jakąś wizję na coś. Słońce w baranie, baran Wam może towarzyszyć tu. Tutaj jest napisane, mam energię, żeby zrealizować moje plany. Pamiętajcie, w buławach wszystko jest wynikiem naszych działań, naszej inspiracji, naszego napędu. Zatem jesteście motorem napędowym <laughs> swojego dnia. Ale trójka buław jest bardzo fajną kartą, bo albo mówi, że jakieś zielone światło dzisiaj dostaniecie, albo ktoś czeka na kontakt, albo Wy dostaniecie jakiś kontakt, na który czekacie. Bo to jest karta, która mówi, ja mam plan i czekam na zielone światło i to zielone światło się pojawia. Zatem to jest bardzo wdzięczna energia. Wasze myśli muszą być ulokowane w pozytywnym kierunku, a zobaczycie, że wszystko gładko jak po maśle może Wam dziś wychodzić. Wiadomość od Waszej osoby. Czasem słyszę Twój głos. Dobrze, przechodzimy do tak lub nie. Pierwszy kryształ, pierwszy kamyczek. Nie. Absolutnie nie. Drugi kryształ, drugi kamyczek. Nie. Powiem tak, chyba że pytacie o to, czy coś się skończy, czy coś się odsunie od Was, to tak, już coś odchodzi. W przeciwnym razie ta karta mówi nie, coś od Ciebie się odsuwa albo warto to zostawić. I trzeci kryształ. Tak. Uważam, że tak. Dobrze, to tyle. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.